Bździszewo, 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 o, o.
To daj tą zwrotkę, co ją tak miał wymiatać. To Bździszewo!
Człowieku, sprawdź, to wioska marzeń, przyjedź do nas, wszystko ci pokażę.
Przez wieś biegnie żużlówka, w centrum stoi sklepik, tam można zrobić shopping, czyli po polsku sklepik.
Hej, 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 drodzy pan, <laughs> panowie i panie. Trzymam płytę kabaretu Smile, co się stanie? No cóż, e, pierwsza płyta kabaretu Smile. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Ja nie namawiam, ale jeśli jej nie kupicie, to ja was znajdę. Ja pójdę do waszego domu i dowiem się, z kim mieszkacie, co jecie. Także jeśli nie kupicie tej płyty, będziecie mieli mnie, na, nie na sumieniu, to ja was będę miał na sumieniu. Znajdę was, pamiętajcie. Także miejcie się na baczności. Płytę można dostać wszędzie, abyście tylko chcieli ją kupić. A ci, co nie chcą kupić, możecie wygrać płytę na portalu Ekabaret, przecież wiem. Polecam. To jest pierwsze dziecko kabaretu Smile. Włożyliśmy tam kawał, kawał serca. To jest dobra zabawa, po prostu. I pamiętajcie, znajdę was.
A nasze superfury przyciągają laseczki.
Niech Włosi sobie mają krzywą wieżę w Pizie, a my tu mamy własną krzywą wieżę na remizie.
A w niej co noc...
Cześć, ja jestem Michał. Wszyscy znajomi mówią na mnie Kinio. Jestem tutaj w czerwonym kubraczku jakiegoś kryminalisty, aczkolwiek wydaje mi się, że ta płyta to jest najbardziej muzyczna kabaretowa płyta ze wszystkich płyt kabaretowych, oprócz płyt grupy Mozarta. Jestem odpowiedzialny w tym kabarecie za to, że ta płyta jest tak bardzo fajnie melodyjna i myślę, że docenicie to, kochani widzowie tej płyty, tej.
Wieży na remizie.
A w niej co noc dyska lub ping-ponga gramy. Tam mamy telewizor, w nim mamy dwa programy.
Tu ważna jest kultura, Bździszewo z tego słynie. Koło gospodyń wiejskich haftuje na melinie.
Obok sołtysa stoi od lat magiczna ławka, tam dowie się wszystkiego.
Cześć, nazywam się Paweł, jestem członkiem kabaretu Smile, wszyscy mówią na mnie Szwagier. Polecam bardzo serdecznie płytę D V D, która niedawno ukazała się w sklepach D V D kabaretu Smile. Pierwsze D V D, moim zdaniem dobre, ale to wy ocenicie ostatecznie. Pozdrawiam.
Bździszewo,
Everybody!
tu psy nie szczekają dupami, sprawdźcie to sami.
No dupa!
Bździszewo, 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 o, o.
Pierwsze D V D kabaretu Smile trzymam właśnie e, w swoich rękach.
Ręcach.
Drodzy Państwo, mm, tak wygląda. Bo tak zobaczycie w sklepach. O tak i tak. A ja pokażę wam tak i tak.
Bardziej nawet w sklepach to tak zobaczycie.
<laughs> Dokładnie. Jesteśmy strasznie, strasznie dumni. To jest e, siedmioletni owoc naszej pracy.
Nasze dziecko małe.
Owoc siedmioletniej pracy, a nie siedmioletni owoc.
Owoc.
Siedmioletni owoc jest dawno zgniły.
Zgniły. Dobrze, dzięki Paweł, że zauważyłeś.
Bardzo proszę.
E, e, czyli ten owoc nie jest zgniły, bo on jest jak najbardziej dojrzały. E, to jest the best of kabaretu Smile e, przez te wszystkie siedem lat. siedem, siedem, siedem lat.
I to są no chyba nasze, według nas oczywiście, najlepsze skecze, które można było zobaczyć na naszych koncertach, niekoniecznie w telewizji.
Tak.
Co narobiłeś? Nic nie narobiłeś. Narobiłeś. Jutro stara jedzie na zastrzyk. Na działkę! Mogę na początek taka prośba od, od kabaretu Smile, żeby nie kamerować występu. Panowie w jedenastym rzędzie, widzę was.
E, otóż e, chciałem powiedzieć, że to, było, to była rejestracja występu e, w Chatce Żaka, e, w lubelskiej Chatce Żaka. To był po prostu występ. Nie chcieliśmy robić e, takiej sytuacji, że będzie coś montowane, e, przycinane, czy grane ileś tam dubli granych. Po prostu to był występ i coś tam się, e, no takie wykrzaczyło się.
Wykrzaczyło.
Raz, raz nie zadziałały światła, z prawej strony było ciemno, a za drugim razem na panu Stanisławie, czyli kierowcy tira, pan Stanisław był poza światłem, pomimo tego, że na próbie był w świetle.
Tak, poza światłem, bo jest tak szybki, że jest poza światłem. E, no i co? No i na scenie się wydarzyło kilka też takich e, <laughs> spektakularnych, że tak powiem, osiągnięć kabaretu Smile, aczkolwiek nie powiemy o nich, bo to...
Spektakularnych. One są na płycie i można je obejrzeć. I
Weźmie pan do Kostrzyna?
No nie ma problemu, pani wsiada. Ty, Radziu, chyba musisz być skinheadem, co? Takie długie włosy masz.
Co jeszcze, co jeszcze? Bo e, skecze oczywiście, ale zrobiliśmy dodatki. Otóż e, postanowiliśmy pokazać wszystkim wam, postanowiliśmy, przepraszam, <laughs> pokazać wszystkim wam, jak wygląda praca kabaretu podczas występu. E, podczas występu. I e, zaprosili, zaprosiliśmy.
Zaprosili.
<laughs>
Ale dobrze, dobrze.
Dobrze, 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 zaprosiliśmy. E, kame- <clears throat> kamerę, e, kamerę, która towarzyszy, towarzyszyła nam przez cały występ.
Zaprosiliśmy.
I e, zdradzamy, to jest taki Big Brother kabaretowy, zdradzamy e, to, co działo się przed, to, co działo się w trakcie i też zdradzamy mm, takie triki, którymi się posługujemy, posługujemy. E, to wszystko widać. E, chcieliśmy się z tym podzielić, bo to jest taka płyta od nas, od serca. E, towarzyszy, byliśmy przy tym, jak przy e, projekcie e, graficznym. Powiedz, powiedz, że ładnie, ładnie? Nie?
Jeśli, drodzy internauci, jeśli chcecie sobie zobaczyć, w co Andrzej wali w jasełkach i jak wygląda Andrzej bez koszulki na innym sketchu, kupcie to D V D.
No. No. Goły Andrzej wali.
Cześć, nazywam się Edgar. Od trzech miesięcy jestem emo. I stoję taki zamyślony, a mama. Edgar, Edgar, co się tak gapisz na tą krajalnicę? Kusi, co? Nawet mama.
Te przepiękne płyty z autografami są do zdobycia, jeśli w konkursie.
W konkursie
I teraz zasady konkursu e, przedstawię wam Paweł.
E, proponujemy, abyście ułożyli jakiś e, poemat, wiersz na temat e, kabaretu Smile bądź na inny temat.
Nie, kabaret, ja zmieniam konkurs. Y, wiersz, y, fraszkę, etiudę na temat kabaretu Smile.
ja proponuję, że może być nawet tren.
Everybody! Tu psy nie szczekają dupami. No dupa! Sprawdźcie to sami. Bździszewo, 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 o, o.